Początki fundacji nie należały do łatwych. Zbudowaliśmy ją na wielkim bólu i tęsknocie za Krystianem. Nie planowaliśmy tego. Kiedy zaczęliśmy jednak rozkręcać koło, wiedzieliśmy, że musi się udać. Że naszą tragedię chcemy przelać na coś, co nie tylko będzie przypominało nam uśmiech szalonego naszego Krystiana, ale i przede wszystkim zakładaliśmy, że ten uśmiech chcemy dawać i przywracać tym, którzy tego potrzebują. Dotyka nas to mocno, bezpośrednio. Jesteśmy tylko ludźmi i zwyczajnie czasem mamy dość. Codzienne życie przynosi dodatkowo wiele trosk i zmartwień. Chce się przed tym uciec, odciąć się, po czym spoglądasz na tatuaż korony, który przecież nie został zrobiony przypadkowo. Wtedy zdajesz sobie sprawę i dobrze wiesz, że musisz powstać z kolan i spełniać swoją misję, która została ci dana. Nie możesz zawieść. Zdajesz sobie sprawę, że to wszystko inne nie jest aż tak istotne. Dostajesz kopa i działasz, by znów ktoś mógł spełniać swoje marzenia. Taka jest nasza rola. Rola naszej fundacji. W imię Krystiana. Dla każdego z nas fundacja jest ważna, inaczej, na swój sposób. Mamy odczucie, że dzięki niej jesteśmy bliżej Krystiana i mamy poczucie obowiązku, by jego nie zawieść. Stanowi ona pewnego rodzaju terapię po czymś nagle brutalnie przerwanym. Pomaga również zrozumieć, co w życiu ważne i istotne. Bezpośrednio dotyka nas oraz stanowi ważną część w naszym życiu. Fundacja niesie ze sobą nadzieję i uśmierza ból. Mamy poczucie, że jesteśmy bliżej Krystiana i to, że właśnie on daje nam siłę do działania. Dzisiaj wiemy, że Fundacja Dzielmy się Uśmiechem imienia Krystiana Popieli to nie tylko osoby, które ją założyły, ale i każdy z Was. To dzięki Waszemu wsparciu i pomocy możemy działać. Jesteście naszymi aniołami wspierającymi naszą działalność, dzięki którym możemy realnie pomagać i przywracać naszym podopiecznym możliwość spełniania ich sportowych marzeń. To niekończąca się historia, którą tworzy każdy z nas, każdy z osobna.
To wy dajecie nam możliwość pomocy podopiecznym fundacji. Dzięki wam, wspaniałym darczyńcom i naszej wspólnej determinacji możemy budować i tworzyć naszą fundację. Jesteśmy szczęśliwi, że po kilku latach małymi krokami wracamy do życia. Choć nigdy nie będzie tak jak wcześniej, fundacja daje nam siłę i kopa do życia. Fundacja stanowi istotną część życia nie tylko dla nas, ale jest również ważna dla wielu z Was, którzy zarówno pamiętacie o Krystianie, jak również wspieracie naszą fundację. Dziękujemy Wam wszystkim, że jesteście z nami i że uczestniczycie w tej niekończącej się historii.